BOXDEL znowu kłamie. Dobra, muszę to zobaczyć, stary.
BOXDEL zamienił się w zbuntowaną bestię i zaczął na wszystkich wokół pokazywać palcami, wyciągając prywaty i naciągane zarzuty. Wcześniej jeszcze przeprosił i sam powyciągał na siebie brudy, żeby mieć czystą kartę. Pojawiły się też kłamstwa, które rzucił w moją stronę i do wszystkiego za chwilę się odniosę. Dodatkowo Stanowski, Goatsi i kilku innych influencerów padło ofiarami spoofingu i wyciekły numery telefonów. A na koniec UOKiK wleciał z kolejną ogromną karą.
Okej, czyli to też nie jest tak już na samym starcie, że po prostu to są kolejne newsiki, a to nie jest jakby odpowiedź, tak. Tak mówię 18 minut, mówię kurwa, to 18 minut na Boxdela, jak on sam tam nagrał z 2 godziny materiałów w ostatnich dniach, nawet kurwa więcej, bo ten pierwszy film miał godzinę. Czyli po prostu tak gdzieś go tu pierdolnie tak, o. A nie, w sumie tak, no 12 minut jest dla Boxdela, stary, takie 2/3.
Zacznijmy od tematu UOKiK-u i ich kar finansowych nakładanych na firmę. Ostatnia była na 3,5 miliona złotych w stronę Dr. Smile za nieprawidłowości w procesie zawierania umowy z klientem. Tym razem oberwał
Ej, też tak macie, że takie, że jak jest kolejny film z dramy, to aż tak trochę dygoczecie od środka, tak kurwa jest takie, jakby taka nutka ekscytacji, kurwa, trochę podniecenia. Ta parówka nie jest już taka kurwa do końca miękka, też tak macie? A, może mnie Konopski po prostu podnieca. <clears throat>
FootballTeam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Bo jest niezły Aha, nie, bo jest mega przystojny, jestem gigagejem.
Amazon. Kara wynosi ponad 31 milionów złotych i spowodowana jest m.in. techniką Dark Patterns, którą stosował Amazon. Polega ona na wyświetlaniu przy składaniu zamówienia licznika wskazującego, kiedy produkt dotrze do klienta, jeśli złoży on zamówienie w danym terminie. Przy innych produktach mieliśmy informacje o ostatnich dostępnych sztukach i tak przekazywane informacje nakładają presję na jak najszybsze zakupienie produktu.
A to X-kom tak robi.
Ale problemem w tym wszystkim było to, że Amazon wprowadzał konsumentów w błąd, bo w przypadku części tych zamówień data dostawy była zupełnie inna, a towaru mimo zapewnień nie było w magazynie.
Aha.
Amazon oferował również gwarancję dostawy i polegało to na tym, że gdy w danym czasie produkt nie dotrze do klienta, ten może ubiegać się o zwrot pieniędzy za dostawę. UOKiK zwrócił uwagę, że jej zasady otrzymuje się dopiero po złożeniu zamówienia oraz że gwarancja nie jest uwzględniona w potwierdzeniu, które otrzymuje klient, więc łamie to prawo. Amazon oczywiście nie zgadza się z wyrokiem, który nie jest prawomocny. I w odpowiedzi napisali: ściśle przestrzegamy prawa we wszystkich krajach, w których prowadzimy działalność i zdecydowanie nie zgadzamy się z wydaną decyzją i karą nałożoną przez prezesa UOKiK.
A jeżeli wy nie lubicie telefonów od firm ubezpieczeniowych, to z rozwiązaniem przychodzi Mubi.
Dobra, ja mam teraz pytanie takie do ciebie, Konopski. Mega korzystne ubezpieczenie twojego samochodu. Ja wejdę na te Mubi, ja wejdę na twojego linku, kurwa. Nie będę przecież, nie będę jakimś kutasem, nie? Tylko jaki jest problem, że w Mubi, jak samochody są leasingowane, to nie można ten. Trzeba po prostu iść do jakiejś tam innej firmy, nie? Ale to pamiętam, że Mubi nie obsługuje tych samochodów leasingowanych. I teraz ja mam pytanie do ciebie, Konopski. Czy ty masz samochód w leasingu? Czy nie do końca liczyłeś ubezpieczenie do swojego auta? A ja nie mówię, że Mubi to gówno. Jakby chyba korzystałem raz na motocykl, bo ja motocykle miałem kupione za hajs. I z Mubi kiedyś sobie skorzystałem. Jak reklamowałem Mubi, to wam powiem prawdę, nie? Jak reklamowałem Mubi, nie mogłem skorzystać z Mubi, bo miałem samochody w leasingu. Musisz się wszystkiego chytać? Kurwa, stary, to taki żart był, wiesz, że kurwa, walenie w widzów. Sorry, ale BOXDEL nakręcił kurwa mnie tak, że ja muszę szukać wszędzie nieścisłości. Ty na 100% miałeś też z tego reklamę? Miałem, no mówię, dlatego mówię, nie, że jakby, że luz jest. Nitro wardynguje. <laughs>
Teraz pogadamy o wycieku numerów telefonów polskich influencerów oraz zjawisku spoofingu. W poniedziałek późnym wieczorem Wardęga poinformował na Instastories o wycieku numerów Goatsów.
Mówiłem kilka razy ostatnio, że mój numer wyciekł i dzieciaki sobie robią różne żarty. Jest coś takiego jak spoofing telefoniczny. Jest to coś takiego, że ktoś może wam się podszyć pod numer. Na przykład zadzwonić do waszych znajomych, jak też ktoś ma ich numer i na przykład udawać, że to wy dzwonicie.
Co jest absurdem, to Wardęga przedstawił też nagranie, jak oszuści dzwonią do Wojtka Goli prosto z numeru Kacpra Błońskiego i mówią, że porwali Kacpra.
To nie jesteś ty, kurwa. No jak? No to nie jest twój głos. No chłopie, ktoś dzwoni z mojego numeru.
Najpierw próbowali się pod niego podszyć, a gdy Gola skapnął się, że nie gada z Kacprem, zaczęli powtarzać, że mają Błońskiego.
Mamy Kacpra, mamy Kacpra. Ja nie wiem. To ktoś musi...
Kacper też odniósł się do tego tematu następnego dnia na swoim Instastories, gdzie potwierdził, że rzeczywiście takie połączenia z jego numerem telefonu występują. DCZ opublikował nagranie, na którym możemy usłyszeć rozmowę z Wojtkiem Golą od strony osób kontaktujących się z nim.
Bo ja mam zapisany ten numer, który do mnie dzwoni, to jest mojego kolegi numer i jakby to nie jest mój kolega.
No ale jak?
Nie rozumiem tego, ktoś musiał przejąć mój numer, nie wiem, o co chodzi. Dobra, pozdrawiam.
Tweet został podpisany. Gdybyście zastanawiali się, kto je robił i jak wyglądały wczorajsze pranki na youtuberach, gdzie osoby podszywały się pod numery innych influ, to łapcie. Zamazałem numer Goli, ciekawe towarzystwo. Wiem, że podobne telefony dostali Nitro, Zyniak, Graczol i Kacper Błoński. Doszło również do wycieku numeru telefonu Nitra. Na jednej z jego ostatnich transmisji jego kolega puścił nagranie, kiedy jakiś random dzwoni do niego z numeru Nitra. I sam Sergiej też miał otrzymywać różne dziwne telefony.
No zabawnie chuj, a co to mało lacik? Kurwa, za mi łeb, ty kurwa mały kurwa, nie mam zabawne jakieś żarty, kurwa, powiem, że mu, nie wiem, czy telefon zaje... czy kurwa, numer podpierdoli.
4 kwietnia, chwilę po północy, do tego wszystkiego dołączył się też Krzysztof Stanowski. Kolejne numery do zablokowania. Blokuje każdego, kto dzwoni po 22, oczywiście poza Mazurkiem. No a Nitro to tak naprawdę nie Nitro, tylko hakerska, czy jak to nazwać, podszywka. Mandzio tego samego dnia poinformował na swoim stories, że jego numer również został zlikowany. Dobra, tu dokończę jak coś. Można to zaznaczyć jakoś na timeline, że do tego będzie dogrywka, proszę zaznaczyć. I kończymy, ja na koniec jeszcze wyjaśnię, co to jest spoofing dokładnie, ok? We wszystkich przypadkach doszło do spoofingu
Co? Coś się nie wymontowało? W montażu się ktoś pierdolnął. No nie, no bo on najprawdopodobniej, ja wam powiem, <laughs> jak to najprawdopodobniej wygląda. On sobie czyta newsa i potem mówi montażyście, jak ma to zmontować. Jakby to jest mega spoko, nie? To raczej każda osoba tak robi, że nagrywasz coś i na przykład mówisz, dobra, tutaj takie cięcie, tutaj to, tutaj tamto. Gimper ogólnie był jeszcze bardziej hardkorowy, bo Gimper ogólnie jeszcze bardziej był hardkorowy, bo on potrafił PDF-a takiego rozpisać na 3 kartki, jakie poprawki ma nanieść montażysta na tych Overwatchach hajsowników. Ja myślę, że to zostało, nie wiem czemu specjalnie oni by takie wtopy nie odjebali. No nie, myślę, no ale to bez sensu by było, żeby to zostawili, nie?
telefonicznego i warto, żebyście wiedzieli, co to jest. To oszustwo, które polega na wykorzystaniu luk w systemach telekomunikacyjnych, by podszyć się pod dany numer telefonu i wykorzystać go w nielegalnych działaniach.
Oni sobie to z YouTube'a pewnie ściągną potem z YouTube Studio.
Ofiarami nie padają tylko influencerzy, ale głównie zwykli ludzie, których numer jest wykorzystywany do podszywania się pod bank lub jakąś firmę w celu oszustwa. W przypadku jednego połączenia przy
Ale tak szczerze to spoko mówi ten, nie? <laughs> Jakbyś usłyszał moje nagranie, to jest tak, dobra kurwa i weź to stąd wypierdol, bo też mnie to kurwa tam wiesz. Tu tam się chyba trochę zapierdoliłem, więc skróć to kurwa tak, żeby to jakoś kurwa było normalnie. No jak są kurwa przekleństwa, to weź się kurwa tam zbluruj, bo to kurwa patola jak chuj, nie? Dobra, pozdro, lecimy dalej.
pomocy spoofingu to mamy tak naprawdę dwie ofiary. Właściciela numeru, z którego dokonano oszustwa, oraz osobę, do której wykonywany był telefon. Same numery często pozyskiwane są z różnych wielkich wycieków danych, co w ostatnich dniach przydarzyło się serwisowi PandaBuy, oferującego podróbki markowych ubrań. To nie jest sugestia, że akurat ci influencerzy po prostu kupowali sobie podróbki, ale no, takie wycieki mają miejsce. Więc po prostu bądźcie ostrożni, jak nie jesteście pewni, że osoba, która do was dzwoni, to jest rzeczywiście ona. Nie wiem, poproście na przykład o połączenie się na kamerce. Teraz odniosę się do tej telenoweli, która wydarzyła się w ciągu ostatniego tygodnia, ale jest to takie bagno, że ludzie już sami zdążyli się tym zmęczyć i pogubić. Kula się tak zesnowballowała, że w końcu pękła i wyskoczył z niej Buxton, strzelając z dupy do wszystkich wokół, robiąc daily odcinki i live.
No nie musisz się...
Zobacz, Konop.
Się tym zmęczyć i pogubić. Kula się tak zesnowballowała, że w końcu pękła i wyskoczył
Tu powinien ten mem wjechać. Tylko odwrócić, że BOXDEL ją snowballuje w drugą stronę i by było dobre.
z niej Buxton, strzelając z dupy do wszystkich wokół, robiąc daily odcinki i live.
No nie musisz się martwić, chłopie, mi jest wszystko git. Bogdilek, dawaj! No chodź pogadać, kurwa, nie.
No, mi się wydaje, że nie będziesz się bił na fejmie. O, już nie przeszkadzać, odpalił Sylwester. No weź. Możesz mi ryj roztrzaskać, o Boże, Natanku. Ja się nie boję, możemy gadać. Przecież ja mam luz, chłopie, ja nic do ciebie nie mam już, kurwa. Zostawcie mnie, kurwa, wszyscy w spokoju i zostawcie mnie z widzami, kurwa. Mi powiesz coś takiego, żeby moje serce tutaj lał się miód, nie? Ja nie mam czegoś takiego, że jestem chory, kurwa, nie? Kryjesz kidro.
Mogę się mylić, ale wygląda to trochę, jakby Baron desperacko próbował odwrócić waszą uwagę od swoich krzywych akcji i by rozbroić zarzuty, sam sprzedaje się na siebie między innymi, że miał chore pomysły podczas Pandory i dobrze, że one się nie spełniły.
Kwestia zastraszania w trakcie Pandory. W mojej chorej głowie przewijały się naprawdę różne pomysły. Oferowali się różni ludzie, którzy chcieli uciszyć Konopskiego lub Wardęgę. Takich tematów było mnóstwo.
Jak dowiedzieliśmy się na podcaście Wardęgi z Boxdelem, to groził Wardędze, że ma 30 milionów złotych na zemstę.
Użyłeś wtedy takiego sformułowania, że co ci wtedy pozostanie, że będziesz miał chyba 30 milionów na zemstę.
No było coś takiego.
I ja to odebrałem wtedy, wiesz, bardzo personalnie.
No czekaj.
A teraz się okazuje, że podczas Pandory ktoś z Fame miał mnie odwiedzić w celu uciszenia.
Podzieliłem się tą informacją z jedną osobą, która rozwikała. Nie swojemu, nie swojemu. No. Ktoś do chłopaków kto to nie wiem, pytajcie kurwa tamtych. Ktoś zadzwonił do chłopaków z Wrocławia, żeby z Konopskim porozmawiali tu na miejscu. No, ale no, chyba że BOXDEL to jest ktoś z Fejmu. Chociaż coś tam o jakichś ochroniarzach z Fejmu też było mówione. Ale tutaj we Wrocławiu żaden ochroniarz Fejmu nie.
Całą zagadkę, a mianowicie,
Aha, no bo tak, no w sumie tak, no ochroniarze z Fejmu. Ale to też nie jest tak, że we Wrocławiu ktoś z Fejmu miał przyjechać. Bo tutaj na miejscu już mieli z nim porozmawiać. Wiecie, jeden oddział zadzwonił do drugiego.
że no jak widać BOXDEL, nie wiem, czy w kolaboracji z kimś, czy nie. Ja nie wiem, czy go chcieli pobić, czy zastraszyć, czy jakiś kark by wyszedł i powiedział: ty słuchaj Konopski, oddawaj komputer. Tego nie wiem. Jakąś tak zwana perswazja miała zostać chyba zastosowana.
Ale jak to napisał BOXDEL, na szczęście wrocławski Git Nitro uratował mnie przed gangsterami.
Wszystkich kurwa obdzwonić, kogo znam, bo autentycznie myślałem, że mu się kurwa może coś wydarzyć.
Więc Nitro z jednej strony bronił mnie przed ludźmi od Boxdela, a kilka dni temu wciskał kit, że z Boxdelem ustawiałem się podczas Pandory dla korzyści Fame.
Warto zadać sobie pytanie, jaki... Słuchaj, pomiędzy filmem Wardęgi, i to była w okolicach, to albo był dzień, gdzie Sylwester Wardęga opublikował film, albo to był następny dzień, wtedy już k***a mieli z tobą rozmawiać. A ty film wypuściłeś k***a dużo później. A to, że BOXDEL ma k***a dwubiegunówkę i z jednej strony chciał ci wpierdolić, albo jego koledzy chcieli ci wpierdolić, a on na to nie zezwolił, czy ja już się też pogubiłem w tym mętnym tłumaczeniu Boxdela, bo to dla mnie też nie jest takie kurwa oczywiste, a mi ten temat nie jest potrzebny do życia. A z drugiej, sam do niego dzwoniłeś go pocieszać. Mhm. No tak, no ale jakby też spoko obiekcja.
Jaki interes miał Konopski w tym, żeby
Wystarczyło podać adres wtedy? No nie, stary. Bo przede wszystkim ja nie jestem kurwą, I powiem ci więcej, nawet jak on więcej przekłamanych treści będzie tworzyć na mój temat, to nadal nie uważam, żeby najlepszym rozwiązaniem mu było bicie go, straszenie, kurwa, czy cokolwiek, nie?
Ochronić Boxdela.
To jak to w końcu jest Nitro? To BOXDEL nasyłał kogoś na mnie, czy jednak z nim współpracowałem? BOXDEL w swojej spowiedzi przyznał się też, że był pomysł przekupić Olciak do zmiany zdania za setki tysięcy złotych, ale podczas spotkania przypomnieli sobie o pięknych złotych czasach i zmieniła zdanie z próby samobójczej spowodowanej przez Boxdela do bronienia Boxdela, więc nie musiał składać jej żadnej pieniężnej oferty.
Był pomysł zapłacenia Oli pieniędzy i to jest prawda.
Ja ci odpowiem na jedną rzecz, Mikołaj, nie? 2 czy 3 dni temu zadzwonił do mnie właściciel naszej agencji, bo jesteśmy jakby w tej samej, i mi powiedział, czy bo Konop, że coś tam chce związane z tą konkretną sytuacją coś tam wiedzieć i czy mógłbym odpowiedzieć mu na te pytania, nie? Ja opowiedziałem, że ja jakby z miłą chęcią bym mu odpowiedział na jakieś zagwozdki, które ma, bo mógłby sobie z tym zrobić na przykład potem, co uważa. Tylko ja wam po prostu nie ufam. Więc jeśli wiesz, ja przyjdę i w ramach zaspokojenia twojej ciekawości powiem ci dokładnie jakby co, kto, kiedy i jak, a ty potem będziesz kurwa na tych filmach, chociaż dużo też powiedziałem, nie? Ale z drugiej strony on mógłby, z racji tego, że też jest z miasta i podejrzewam, że nie jest osobą, która nie zna nikogo, mógłby to sobie potem pójść i popotwierdzać u tych ludzi, że jakby taka sytuacja była i ja nie mam z tym problemu, tylko ja wam kurwa po prostu nikomu już nie ufam. Ty masz potem, wiesz, nagrywać sobie filmy w tej kanciapie i pierdolić jakieś bzdety, to mi się też nie chce kurwa tłumaczyć przed jakimiś ludźmi. Więc no, a poza tym, jak ja mam do ciebie żywić albo <laughs> jakiekolwiek, pomimo że nie żywię negatywnych, nie, ale jakiekolwiek pozytywne emocje, jak ty za każdym razem, jak możesz, kurwa, to się zachowujesz, jak się zachowujesz.
Gdy jechałem do Oli, to jechałem tam z myślą, że będę musiał zapłacić jej pieniądze za to, żeby milczała.
Więc no. Ale powiem ci nadal, nie? Jakby ci się coś stało, to poniekąd miałbym to sobie trochę za złe, nie? Bo bym się zastanawiał, czy można coś było zrobić i tak dalej. Bo nadal nie uważam, pomimo że różny stosunek i różny odbiór mam do twoich materiałów i do twojego zachowania podczas Pandory, to nie uważam, żeby powinna być jakakolwiek osoba, która przyjdzie ci będzie mówić, co masz robić, czego nie masz robić, że jak coś zrobisz, to ci zrobi krzywdę. Każdy powinien się czuć w swoim domu i w swoim życiu bezpiecznie. I nikt nie powinien tego bezpieczeństwa naruszać. Ani tobie, ani nikomu.
Jak coś, BOXDEL i Ola trochę wam się rozjeżdżają wersje zdarzeń, bo BOXDEL powiedział, że wcale nie musiał oferować tej kasy,
Miało to być 100, 200 lub 300 tysięcy. Jednak gdy się spotkaliśmy i zaczęliśmy rozmawiać o starych czasach, okazało się, że sprawa ma się zgoła inaczej, bo jej nie zależało na pieniądzach.
a Ola napisała na stories, że odrzuciła tę ofertę. Jak to kurwa było w końcu? Powiedz mi, Buxton. Nie wiem, kto po tylu kłamstwach i śliskich akcjach uwierzy w twoją kontrolowaną spowiedź, ale przejdźmy do tych wielkich zarzutów Buxtona w moją stronę. Pierwszym i największym zarzutem jest to, że agencja mnie przekonała, żeby nie robić filmu na Keydrop.
Kryjesz Kidrop. Nie tworzysz materiału na temat Kidropa, bo prawdopodobnie robisz to ze strachu, że nie będziesz miał Didi, bo agencja obsługująca twoje współprace reklamowe obsługuje również Kidropa.
Przestań pierdolić głupoty, zapisz się w końcu do specjalisty, bo prawdopodobnie zamkną cię niedługo w choroszczy. Bo z łatwością mogę udowodnić, że aktywnie tworzę ten materiał. Jak chociażby scenariusz na dysku Google, gdzie widać, że pod koniec grudnia, cały styczeń i luty pisałem scenariusz. Czy to, że z moją ekipą robi pod koniec grudnia, cały styczeń i luty pisałem
A w marcu? A w marcu? Co się stało 8? Co się stało 8 lutego 16:37? Mamy dziurę! Mamy dziurę! Dwumiesięczną dziurę mamy. Tutaj w marcu tylko kurwa tak przez chwilę, no. No przecież marzec, no ale 2 dni, nie? A on tylko rozwija ten, 8 luty.
scenariusz na dysku Google, gdzie widać, że pod koniec grudnia, cały styczeń i luty pisałem scenariusz. Czy to, że z moją ekipą robiliśmy i dalej robimy dedykowane animacje specjalnie pod ten film.
A, okej.
A dlaczego filmu jeszcze nie ma? Bo sam BOXDEL wiesz, czy może nie wiesz, że po Keydropie sporo twórców wycofało się z promowania skrzynek, ale nie wszyscy.
<laughs>
I sprawa jest rozwojowa. Tak czy nie, BOXDEL? Mam rację? Pojawiły się nowe rzeczy, BOXDEL, czy nie? Poza tym to będzie mój materiał i ja decyduję o tym, kiedy jest gotowy i kiedy będę go wrzucać. I nie będziesz mi dyktował, co, kiedy mam wypuszczać. I to, czy będę krył agencję, czy moje przygody ze skrzynkami, to niech sami ocenią widzowie, jak materiał już wyjdzie. A jest na co czekać, Boxdelu, bo jest to największy research, jaki zrobiłem w karierze i wierzę, że ten film przyniesie sporo dobrego. Śmieszna jest ta pewność u ciebie i wciskanie swoim widzom, że niby zrezygnowałem z tego filmu, bo nie masz na to absolutnie żadnego dowodu. A wiesz czemu, kłamczuszku? Bo nigdy nie powiedziałem nikomu, że z niego zrezygnuję. Ale za to mam całą masę wiadomości na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, czy to z prywatnych rozmów, czy to z innymi twórcami i zawsze mówiłem, że robię ten materiał. Chyba będziesz musiał powiedzieć swoim lojalsom, że ten zarzut to twoje domysły i że znowu ich okłamałeś.
Upgrader, dub, dub, dub. Oczywiście wyrobimy sobie lorka, bo mam ochota, nie? 60% szans, upgrade'uję, ale chuj, nie.
Ale musiała jakieś zajebać, kurwa, świnia. A i tak jest do przodu.
Ja?
Spróbuj jeszcze raz. No jest stary 20 tysięcy jesteś przodu, albo z 25.
Kolejny zarzut Boxdela to:
Konopski, nie wrzuciłeś do materiału Pandora Gate fragmentów z Bubsmana. Zastosowaliście kolesiostwo. Zostało zastosowane kolesiostwo.
a co ty myślisz, że ja dobierałem sobie osoby do Pandory według mojego widzimisię? Kogo by tu dać? Może tego byłego kolegę Boxdela, tego górala, bo miał sprawę za namawianie nieletniej dziewczynki, żeby mu coś pokazała.
Nie chcesz cycków?
A mogą i być cycki nawet, a jak tam chcesz.
Może jednak dam Wardęgę, bo 11 lat temu zrobił debilnego pranka, gdzie molestował randomowe kobiety na ulicy. Kurczę, jednak może Nitrozyniaka? Jak mówi jakiemuś dziecku o Pornhubie i zoofilii?
Oglądałem na przykład takie coś, nie to się chyba nazywa, że na przykład jakiś koń puszczał jakąś laskę, nie? To było tak dziwne, nie? Jak widzisz jakąś fajną koleżankę, nie, to się jej pytasz wprost, robisz czy nie?
Zotub.
Zrobiłem film o
Że ja to do Sandry mówiłem. Jakby Sandra jest na tamtym nagraniu. No ale spoko.
osobach, co do których otrzymałem konkretne zgłoszenia i dowody w postaci rozmów, zdjęć czy filmów. I to od dziewczyn, które czuły, że powinny nagłośnić tę sytuację z ich idolami z YouTube'a. A sedno mojego filmu polegało na pokazaniu, jak twórcy internetowi wykorzystują swoją pozycję do omamiania nieletnich, nagłośnieniu i dotarciu do ewentualnych nowych ofiar, bo przez lata były ukrywane przez różne osoby z branży, czyli m.in. ciebie. I też, żeby pokazać rodzicom, żeby uważali, jaki content oglądają ich dzieci na YouTubie. Bo za projektem Family Friendly, który był mocno seksualizowany, stał przez pewien czas Stu, który ma postawione zarzuty o bycie PDF-em.
To było Google Plus, to był Google Hangout.
I na ciebie, BOXDEL, też były zgłoszenia. I twój wątek przewijał się w czatach m.in. Stewarta, którego byłeś bardzo bliskim ziomkiem w czasach, kiedy pisał z nieletnimi. I dlatego jesteś tam ty, a Wardęgi nie ma, a nie dlatego, że...
Zostało zastosowane kolesiostwo.
Kurde BOXDEL, gdybyś tylko wiedział wcześniej o tym Stewarcie, na pewno zrobiłbyś o wiele lepszy film ode mnie. No ale nie wiedziałeś, prawda? Nie musiałbyś mnie teraz pouczać, kto jeszcze powinien znaleźć się w tym filmie. Podczas Pandory wylała się fala różnych zarzutów wobec bardzo wielu twórców. Michał G, SKKF, Gargamel, Gonciarz i inni. Na nich też zastosowałem kolesiostwo, że nie pojawili się w moim filmie. Warto też dodać, że Boobsman już był nagłaśniany wielokrotnie, w przeciwieństwie na przykład do filmów Palaside'a. I Wardęga zdążył się do tego wielokrotnie odnieść i za to przepraszać, więc nawet nie przyszło mi do głowy, żeby umieszczać go w moim materiale. To tyle, widzowie, jeśli chodzi o dotychczasowe bomby Bombla. Na resztę zarzutów skompromitowanego włodarza Fame MMA musicie poczekać, bo dopiero szuka brudów i póki co znalazł te dwa absurdalne domysły. Co będzie następne, BOXDEL? Jakaś prywata? Skoro cały czas powtarzasz, że jej nie wyciągasz, to znając twoje zasady i to, że cały czas kłamiesz, to pewnie ją zaraz wyciągniesz.
Zobacz, że ja jeszcze nie użyłem żadnego nagrania, żadnej ciężkiej prywaty tak naprawdę. Nie wyciągam żadnych nagrań. Nie wyciągam żadnych kompromitujących sytuacji prywatnych. Bronię się tylko przed tym, co wy robicie. Ja nie wyciągałem na ciebie żadnych screenów i nagrań prywatnych.
BOXDEL, zaledwie 3 dni temu wrzuciłeś swój materiał pod tytułem Koniec, w którym wyciągasz brudy na samego siebie, przyznajesz się do tych wszystkich swoich krzywych akcji, gdzie znowu masz smutną minę i przepraszasz ludzi na lewo i prawo, których zawiodłeś.
Na końcu tego materiału chcę przeprosić wszystkie osoby, które zdradziłem, by chronić swoją dupę i w tym całym szambie przede wszystkim chcę przeprosić was, widzów. Przepraszam cię, Martyna. Jeżeli chodzi o Marcina, chcę go przeprosić też publicznie.
Znowu przyznałeś się do błędów, manipulacji i kierowania się własnymi korzyściami. I że tak chciałeś leczyć kompleksy.
Waliłem tony sterydów, bo myślałem, że kompleksy wyleczę tym, że będę wygrywał swoje walki i zmienię sylwetkę.
Część twoich widzów nawet dobrze to przyjęła z nadzieją, że to twój nowy początek.
Ej, ogólnie ten screen tego chłopa, a to jednak Kamila jest. Ja myślałem, że to jest Kamil. Ten screen, kurwa, był cytowany, stary, przynajmniej w 30 tych wpisach na Twitterze, nie?
Z nadzieją, że to twój nowy początek, mimo że to już nie pierwszy taki film w tym tonie.
Kurwa, ten czat nie działa.
Zrobiłeś live'a, gdzie próbowałeś jeszcze dogadać się z Wardęgą, ale cię odrzucił.
No odbieraj ty. No i Sylwek, dawaj, kurwa.
Więc odpaliłeś plan B i zaledwie dzień później obserwujemy coś zupełnie innego. Nagle twoje działania to obrażanie, chwalenie się, że znowu zbijasz pionę z Nitro, którego dopiero co zdradziłeś, czy dalsze próby dyskredytacji mnie czy Wardęgi. Jakby to, co robisz, to nie tylko podważa twój film sprzed 3 dni, ale też pokazuje, że ty w ogóle się nie zmieniłeś.
Jeżeli kiedykolwiek bym wrócił do takiego Boxdela, jak był przed tą aferą, to proszę was, kurwa, opuśćcie mnie i nie miejcie dla mnie litości.
To śmieszne.
Nie miejcie dla mnie litości.
To, co teraz robisz, jest żałosne, bo mimo szansy na kolejną naprawę, na pokazanie, że można być lepszym człowiekiem, wybrałeś powrót do twoich toksycznych wzorców. Znowu wybierasz afery, wyciąganie brudów, sianie podziałów, jakieś wyzwiska, a to wszystko prowadzi cię do jeszcze większego gówna.
Gówno, gówno, gówno.
Jeszcze mówisz otwarcie, że teraz już możesz robić to na legalu, bo <laughs> hehe, 3 dni temu przyznałeś się do wszystkiego i masz wyjebane, bo już jesteś czysty. Co ty kurwa chcesz osiągnąć? Do czego to macie doprowadzić? Dla mnie to wygląda na twój kolejny plan, gdzie uzależniony od atencji nie chcesz wyjść na najgorszego, więc starasz się pociągnąć za sobą ludzi, którzy cię odrzucili. A odrzucili cię nie bez powodu, bo tragicznie się zachowałeś i nikt nie rozumie twoich zachowań. Jeszcze to twoje budowanie lojalsów. Oni pierwsi cię opuszczą, jak im się znudzisz. Znajdź trochę pokory, chłopie. Jeszcze raz obejrzyj sobie ten film sprzed kilku dni. Ja ciebie nie rozumiem, bo byłeś tak blisko odbudowania swojego wizerunku, spierdoliłeś to koncertowo, a teraz jeszcze to pogarszasz. I co z tego, że przyznałeś się do części
A ja się z tym nie zgodzę, bo w momencie, bo on w ogóle nie odbudował swojego wizerunku, kiedy zaczął z Wardęgą na nowo nagrywać. Bo wszyscy ludzie, którzy mu wybaczyli po Pandorze, czuli się zawiedzeni, bo jakby podczas Pandory on walczył o to, żeby ludzie bardziej sprzyjali mu niż Sylwkowi i żeby obrali jego stronę, a w momencie, kiedy on przeszedł na jego stronę, to ci ludzie się tak kurwa trochę zdziwili na zasadzie: słuchaj, to my cię wspieramy kosztem Sylwestra, a ty teraz coś takiego robisz?
najchujowszych rzeczy, które robiłeś podczas Pandory?
Ta, zesrał się czat, no.
Skoro twoje podejście do tego wygląda tak. Muszę wam się do czegoś przyznać, gdyby nie reakcja osoby trzeciej, prawdopodobnie łysi panowie podjechaliby zastraszyć Konopskiego. Chciałem przekupić Olciak za zmianę zdania, ale sprzecznie z wszelką logiką zrobiła to sama. Przez całą aferę grałem na 3 fronty, zdradzałem prawie każdą osobę, z jaką miałem kontakt. Byłem w amoku. Zrobiłbym wszystko, żeby się wybronić. Więcej grzechów nie pamiętam, pora na CSK. A w ogóle, wiedzieliście, że Natan to sterydziarz? Ja się na tobie zawiodłem, bo wiesz dobrze, że nie miałem jakichś złych intencji, co sprytnie wykorzystałeś i chciałem pokazać prawdę w Pandorze. Nawet po całej aferze nasze stosunki były praktycznie neutralne. Ty mi nawet dziękowałeś po filmie i na święta Bożego Narodzenia, że do ciebie zadzwoniłem. To tyle, jeśli chodzi o Boxdela. Gość dla mnie jest skończony. Nie mam zamiaru bawić się w jego terapię. Sam powiedział, że nie ma celu i po prostu szuka zemsty. Nawet Fame odcina się od ciebie i nie traktują cię poważnie.
W związku z tym przesłaliśmy do Michała Jurczyka, rzecznika FMA, kilka pytań odnośnie tej sytuacji. Otrzymaliśmy informację, że nie będą komentowane poszczególne wątki. Natomiast otrzymaliśmy ogólne oświadczenie w związku z ostatnimi wydarzeniami. Zespół Fame jest skupiony wyłącznie na przygotowaniach do gali Fame 21, która już 18 maja odbędzie się w Gliwicach.
Niebawem rozpoczynamy cykl promocyjny, mamy dla naszych fanów kilka niespodzianek. Nie ingerujemy w działalność zawodników oraz współpracowników, która nie dotyczy naszej federacji. Napisano w przesłanym nam oświadczeniu FMMA. No ale trochę dotyczy to waszej federacji w momencie, kiedy dwóch włodarzy ze sobą krzyczy albo włodarz mówi różne rzeczy, nie? Jaworzno jest dumne.
Bo to już jest naprawdę niski poziom. BOXDEL, powiem ci tak, wszyscy popełniają błędy, ja też, ale wyciągaj
Ale Pandora to były rzeczy, co nie wyszły na światło dzienne, a Wardęgi materiał jest na YouTube jest przerwany. No ale filmy Palaside'a też były na YouTubie.
z nich wnioski i słuchaj rad ludzi, którym naprawdę na tobie zależy. Ulfika, Buddy, Merganiego, jak to sam określiłeś, najlepszych przyjaciół, bo wątpię, że ci doradzają, abyś brnął w to, jak to sam nazwałeś, gówno. Jak wiecie, YouTube w ostatnich latach stał się miejscem, gdzie patogale zbierały niesamowitą oglądalność. Powstawały jako te, które miały wyciągać patusów z patologii, a finalnie okazały się wylęgarnią tych patusów. Dlatego w ostatnich miesiącach pracowałem nad czymś nowym dla was. Chcę dostarczać wam wartościowy content i promować osoby, które naprawdę na to zasługują. Zaczęliśmy szukać ciekawych ludzi, zrobiliśmy casting i tak natrafiłem na Juliana Wąska. Jest niesamowicie oczytany z ogromnym bagażem sukcesów, w tym występów na konferencjach, kongresach czy w radiu. Gość nawet dzięki swoim osiągnięciom prospołecznym trafił na listę Forbesa 25 Under 25. Pod moim szyldem na czasie otworzyliśmy nowy kanał Wotum. Julian, podobnie jak ja, będzie dostarczał wam wiedzę w pigułce, ale skupi się na wydarzeniach z polityki polskiej i zagranicznej. Przez zainteresowanie polityką i przełamanie politycznego monopolu w Polsce chcemy stworzyć dla was miejsce, w którym otrzymacie najważniejsze informacje w rzetelny i obiektywny sposób. Nowy kanał Wotum to doskonała alternatywa dla tych z was, którzy szukają odpoczynku od świata influencerów i pragną zgłębiać wiedzę na poważne tematy. Kanał ma już 30 tysięcy subskrypcji
Ja nie wiem, czy może być jakiś kanał opiniotwórczy, który jest obiektywny. On zawsze będzie subiektywny. Bo jedna rzecz może nieść różne konsekwencje, każdy się skupi albo nad plusami, nad minusami, albo nad minusami, nad plusami, więc to jest... Podwyższenie podatku dochodowego. Jest to dobre czy złe? No kurwa, zależy kto co powie, nie? Ktoś powie, o, będziemy mieli mniej pieniędzy. No tak, a z drugiej strony może będziemy mieli lepsze drogi. Kurwa, nie będziesz czekał 3 lata na zapisanie się do szpitala, nie? Tam do jakiegoś specjalisty. Wiesz, ja obiektywnie mogę stwierdzić, że we wczorajszym meczu takiej i takiej drużyny było 1-1, nie? Jakby to są fakty, nie kłamię. Ja myślę, że ogólnie, że ze słowem obiektywnie, na przykład obiektywnie jest dzisiaj ciepło, a może kurwa tobie jest zimno, nie?
i całą masę pozytywnego odbioru. Zachęcam was do sprawdzenia nowego odcinka, linka macie w opisie.
Czy to nie jest tak, że Wardęga tym doprowadzeniem Boxdela do pozycji swojego podnóżka nie tyle chciał uderzyć samego Boxdela, co bardziej robić krzywdę dla Fame, które ze skrawków informacji wynika, że nie chcieli mu włazić w dupę, tylko wręcz przeciwnie, mieli coraz bardziej w niego wyjebane i co uraziło dumę druida i ten stwierdził, że przez Boxdela gole im do pośrednio? Nie, ja myślę, że ten. Ja mam takie wnioski i to chyba można też zlepić ze szczątkowych informacji, które pojawiają się w internecie, że to nawet powiedział wczoraj BOXDEL na pokoju, to trzeba słuchać, że przy okazji tematu Paramaxila, że to nie jest tak, że ktokolwiek, kto jest Fame obecnie, Przyczynił się do tego, żeby Paramaxila zwolnić. I powiedział, że ta sama osoba, która wyrzuciła Paramaxila, wyrzuciła też Boxdela. A jaka jest osoba, która była w fejmie, ale w momencie, kiedy wrócił BOXDEL, już jej nie było? Andrzej, dokładnie. Czyli i też można wyczuć delikatną nostalgię w słowach Wardęgi. Tak trochę to brzmi jakby, wiesz, jak był Andrzej, było lepiej. Tak czy nie? No tak. Czyli wychodzi na to, że Andrzej, który jak wiadomo miał sporą władzę w fejmie, w momencie pojawienia się informacji tam raczej nie wiem, czy mógł zadecydować, ewentualnie mógł przeforsować to, żeby pozbyć się Boxdela. Tak? On nie jest tu potrzebny, on szkodzi. Wypierdalamy go. Wyrzucił tam Paramaxila, Fagatę, Dubiela. No ale w momencie, kiedy zostało zadecydowane wśród chyba wspólników, że BOXDEL jednak wróci, no to pojawił się konflikt interesów, no bo skoro jeden nasz współpracownik przeforsował to, żeby go wyrzucić, a my teraz chcemy, żeby wrócić, no to jest o jedną osobę za dużo. Albo Boxdela, albo Andrzeja, więc został BOXDEL, Andrzeja nie było. No i na jego miejsce wleciała ekipa GPS, tak? Czyli w sumie koledzy Boxdela. Rozumiecie, o co tu wszystko ten? Sylwek ciągnie pałę temu Andrzejowi, czy jak to wygląda? Nie, po prostu Sylwester po prostu za nim przepada, nie? To jakby nie trzeba nikomu ciągnąć pały, żeby o kimś dobrze mówić, nie? Tak szczerze to słaba odpowiedź Konopa, przeciętna osoba, która to śledzi, już teraz może odpowiedzieć w perspektywie Boxdela, większość odpowiedzi pogrążyć. Ja tak jak nie mówiłem przy filmach Boxdela, czy one są spoko i czy są zajebiste i jak bardzo im nie dojebał, tak tutaj też tego nie będę robić, bo myślę, że każdy powinien sobie... Poza tym ja też trochę jestem poruszony w tym wszystkim, więc mi się też za bardzo nie chce sterować umysłami ludzi, którzy to oglądają. Niech każdy sobie myśli, niech każdy sobie co myśli, niech każdy myśli co chce, jeśli chodzi o te filmy, nie?
Na lustrach widzą linię im jak już odbija palma. To chore czasy wciągają na same ścierwo. Opłaty za depre, a potem bezsenność. Nie byłem ścigany, bardziej wciągany przez mrok. Świeci się kryształ zapakowany sreberko.